Nie musisz wierzyć we wszystkie głupie myśli, które przychodzą do twojej głowy. Chcesz wiedzieć, jak przestać? Ta prosta świadomość może zmienić twoje życie. Spróbuj tego przez jedną minutę. Usiądź wygodnie i po prostu obserwuj swoje myśli. Nie angażuj się w nie. Wyobraź sobie, że siedzisz nad strumieniem i patrzysz, jak liście płyną z prądem. Każdy liść to jedna myśl. Zauważ ją, ale nie wskakuj za nią do wody. Nadaj etykiety. Planowanie, zmartwienie, wspomnienie, czarnowictwo. Zauważ, jak przychodzą i odchodzą bez twojego wysiłku. Dlaczego to działa? Bo tworzy przestrzeń między tobą a twoimi myślami. I wtedy widzisz, myśl to tylko zdarzenia w umyśle, nie są absolutną prawdą. Zapisz w komentarzu, obserwuję, nie wchodzę i zacznij już od dziś.